Byłem p***dą. Dlatego zacząłem podróżować.
Powiedz mi, dlaczego zawsze każdy mnie pyta o stabilizację, o inne takie rzeczy, a nikt mnie nie pyta, czy jestem teraz szczęśliwy. Czemu nie mogą tego zrozumieć ludzie, że jestem po prostu szczęśliwy w tym, co teraz robię?
No i tak jak już podróżuję, no to nauczyłem się, że podróżowanie bywa zmienne, często musicie się do sytuacji adaptować i jest też dużo losowych decyzji, dużo losowych sytuacji, po prostu spontan. Więc po 2 miesiącach na Islandii postanowiłem, że rzucam pracę na Islandii. Miałem zostać 6 miesięcy, rzucam po 2. Dlaczego krótki powód? Jeżeli nie czuję, że atmosfera jest moja, jeżeli czuję, że coś mnie ściąga w dół, no to nie chcę po prostu tego kontynuować, więc taki krótki powód. Ale przez 2 miesiące oszczędziłem prawie 20 tysięcy złotych, co daje mi kolejną podkładkę do kolejnych podróży, więc kupiłem bilet do Stambułu, do Turcji i zapraszam Was na kontynuację moich podróży z Turcji. A, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Zasubskrybowanie tego kanału nic nie kosztuje, w sumie też nic nie zyskujesz, więc jeżeli chcesz, to możesz kliknąć ten guzik na dole, przynajmniej ja będę szczęśliwy. No to z tego długiego wstępu tyle, jedziemy na lotnisko.
Godzina 5:30, chyba po mnie widać. <laughs> Idę spać, bo jeszcze na miasto nie pojadę. <laughs> I później sobie coś pozwiedzam, bo mam 12 godzin przesiadki. Jeszcze jak słyszycie, jestem trochę chory, bo zachorowałem przez ostatni tydzień, ale spoko, już byle do przodu. O tam spałem pod tymi drzwiami, co są. O tutaj spałem. Ale teraz już nie śpię, teraz czekam, ale nadal jestem śpiący. Witam serdecznie, witam serdecznie z Bazylei, z mojej miejscówy, na której spałem, czyli z podłogi. Słuchajcie, czeka mnie jeszcze 6 godzin czekania i za 6 godzin lecę do Stambułu. W przerwie pojechałem sobie na miasto, do Bazylei, tylko coś zjeść i zakupić ten oto sprzęcik, czyli DJI Mic Mini. Tutaj już mam przypięty, żeby jakość dźwięku moich filmików była jeszcze lepsza. Chciałem Wam podziękować, bo za to, że stawialiście mi kawki pod filmami z Kanady, to mogłem sobie pozwolić na upgrade. No i tym upgrade'em jest ten mikrofon, którym teraz będę nagrywał, z którego dźwięk będzie lepszy, więc będzie też jakość materiałów lepsza. Za 6 godzin Stambuł, spanie na lotnisku i po spaniu na lotnisku dalsza przygoda w trasę.
No i finalnie wziąłem hotel. Jak jeszcze słyszycie, jestem chory. Nie chciałem się załatwiać bardziej, więc wziąłem hotel przy lotnisku. Nie było tragedii, cena 160 zł za noc. Więc jeszcze powiedzmy moja cebula jest ok. Bardzo ładny, bardzo przestronny. No i tutaj już widok wam pokażę. Jest flaga Turcji, jest miasto, jest wzgórze, pada deszcz. Ale taki chaos, co był wczoraj wieczorem, jak przeleciałem, ja pierdzielę, ale mnie Turcja takim chaosem przywitała. Nie wiedziałem, co się dzieje. <laughs> Ale to też po tej spokojnej Islandii na pewno. Więc dla kontrastu po spokojnej właśnie tej Islandii ta Turcja myślę, że będzie czymś interesującym, bo tutaj się dużo dzieje. Ludzie też mają inne podejście. My friend, my friend, good price. Już mnie zaczepiali trochę na ulicy. No ale będzie dobrze. Jedziemy dzisiaj na farmę. Bo rok bez farmy rokiem straconym. W tym roku farma kanadyjska, w tym roku farma turecka.
Serdecznie w jedzeniowym odcinku ze Stambułu. Dzisiaj będziemy testować lokalne jedzenie tureckie, więc zobaczymy, co tu mamy. Tutaj jest za mną borek. Idziemy na śniadanie sobie zjeść borek. Pide to taka turecka pizza, ale borek to jest coś innego. Ale zobaczymy, jakie są ceny. Ceny są takie. Teraz podejdę. Fajnie wygląda. Wziąłem sobie na śniadanie borek z serem, herbatkę oczywiście turecką. Tak to wszystko wygląda. To sobie siedzę na ulicy, elegancko przy stoliku. I cena to jest 120. To jest 120 lir tureckich, czyli to będzie około 11-12 zł za to. Więc spoko. Jemy, próbujemy. Oczywiście herbatkę trzeba dosłodzić. Tu jest cukier w kostkach. Ja daję dwie kosteczki. W życiu spróbowanie borka. Zobaczmy, jak smakuje borek. No to jest chyba jakieś ciasto francuskie, tak mi się wydaje. Uwaga, jak to wygląda. To jest takie ciasto, ale to nie jest ciasto francuskie. Ono jest bardziej miękkie. W środku ser. Ser biały. Taki bardziej wytrawny niż słodki.
Dobre. Jemy do końca i idziemy dalej. Jako że do recenzenta jedzeniowego jeszcze mi dużo brakuje, to będę się starał poprawiać. Więc doczytałem, że borek, oczywiście to jest tradycyjne jedzenie kuchni tureckiej, jest zrobiony najczęściej z ciasta jówka. Ciasto jówka, tradycyjny przepis to jest mąka pszenna, woda i szczypta soli. No i właśnie chodzi o to, żeby on był chrupiący z zewnątrz, miękki w środku. I tam jak pokazywałem, no to właśnie faktycznie w środku mieliście takie warstwy i te warstwy były mięciutkie, takie bardzo mięciutkie. To aż ciężko opisać i faktycznie z zewnątrz był on chrupki. No i borek jest nadziewany różnymi składnikami. Może być to mięso, może być to ser, chyba ziemniaki jeszcze są, więc opcji jest dużo. No i jest stosunkowo tani w porównaniu do jakichś innych rzeczy. Więc jak będziecie, to taka śniadaniowa opcja turecka. Pomimo tego, że jestem w Stambule, to pamiętałem oczywiście o konkursie w ostatnim odcinku. Tutaj jest ta pocztówka, którą wygrał ten użytkownik albo ta użytkowniczka. Serdeczne gratulacje, prosiłbym o podesłanie mi adresu na Instagramie. No i podeślę Ci tą pocztówkę nie z Islandii, ale ze Stambułu czy z Turcji, więc serdecznie gratuluję. Stoję pod Galata Tower. Tutaj jest Galata Tower. Turystów jest multum, jest bardzo dużo, ale bardzo ładnie to wszystko wygląda. Wejście na Galata Tower to jest 30 euro, <laughs> nie na mój budżet. Uważam, że jest to horrendalna cena, więc no ja nie będę szedł, ale jakbyście byli ciekawi, jak to wygląda, to właśnie tak to wygląda. Byłem wczoraj wieczorkiem, jak ładnie się wszystko świeci, no i wtedy jest jeszcze więcej ludzi, bo ładnie podświetlane są światła. Idę dalej w trasę. A tutaj mój mikrofonek przyczepiony, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, zaraz zobaczę. Przejdźmy się trochę też po okolicy, żebyście mogli poczuć, jak tu jest. Może zachęcę Was do odwiedzin Istambułu. Ma on w sobie coś, tyle powiem. Jest bardzo chaotyczny, bardzo zatłoczony, ale właśnie stary z połączeniem z nowoczesnością trochę. Jak wiecie, w przeszłości, o tutaj jest taka uliczka, Istanbul był Konstantynopolem. Istanbul był Konstantynopolem, a w sumie pójdziemy tą uliczką, to Wam pokażę, bo ona jest fajna. Istanbul był Konstantynopolem, Imperium Bizantyjskie. Obecnie jest to oczywiście Turcja. No i ja mam czasami właśnie takie, wiecie, głębokie przekminki, taką starą duszę i czuję tu taki właśnie stary klimat. Wszędzie jacyś sprzedawcy najróżniejszych rzeczy, wszędzie jakieś handmade wykonane rzeczy, ubrania na każdym kroku, od tych tradycyjnych po jakieś nowoczesne właśnie buty, nie buty. Dużo też ludzi Was zachęca do kupienia wszystkiego. No to jest taki Problem, nie problem, może wkurzać, ale co tam. No ale zapytajcie mnie pewnie, dlaczego Turcja? O, i wszędzie, tu Istambul to jest miasto kotów, ale co ciekawe, mieszkańcy tutaj bardzo dbają o te koty, tak samo z psami, wszędzie macie psy na ulicy, ale są one zadbane, dokarmiane, bo to jest też część tureckiej kultury, aby pomagać tym zwierzętom, więc miły gest na pewno. Tutaj chyba w lewo szedłem ostatnio. Tak, tutaj w lewo szedłem ostatnio. Chyba że tam prosto, nie pamiętam. Dobra, przejdę się w lewo. No i tutaj jest tak właśnie, że... Co tu wygląda? Konak, okej. Co ja mówiłem? Zapytacie zapewne, dlaczego Turcja? No po Islandii jest to duża skrajność, bo Islandia cicha, spokojna, dobra, merhaba. Wszystko ładnie to, wiecie, jak na Islandii wygląda, wodospady i tak dalej. A Turcja to jest trochę właśnie przeciwieństwo. Dużo ludzi, dużo się dzieje, chaos. To jak oni jeżdżą, to jest wariactwo. No ale chciałem po prostu siebie rzucić na kolejny jakiś challenge, taki podróżniczy, żeby samotnie zrobić Turcję. Pomimo uważam, że... O, tu jaki ładny kadr. To jest część bardzo ciekawa. Tutaj obrazy. No, przepraszam, ciągle mi coś przerywa. No, taki jestem. No, i chciałem się rzucić trochę na taki kolejny challenge. Nie powiem głęboką wodę, ale na kolejny challenge i po prostu odwiedzić po pierwsze, pierwszy kraj z religią islam przeważającą, ponieważ nigdy w nim nie byłem i bardzo mnie ciekawi ta kultura. Po drugie, spróbować właśnie już trochę tego backpackingu, tego podróżowania w kraju takim azjatyckim. O, to jest dobre stwierdzenie, żeby później móc ewentualnie dalej pojechać. Kolejne koty. Więc dlatego właśnie wybrałem Turcję, ponieważ uważam, że ona jest stosunkowo soft jeszcze podróżniczo, że nie jest trudna. Znaczy takie było moje myślenie przed tym, jak tu przyjechałem. To są bardzo ładne schody, prowadzą w dół. Tutaj jest bardzo dużo przewyższeń w Stambule. Więc dlatego wybrałem tą Turcję. No i co? Będę tu robił wolontariaty. Zobaczycie farmę. Zobaczycie coś jeszcze, czego jeszcze nie będę zdradzał. I będę wam pokazywał to moje podróżowanie. A jeżeli chodzi o filmiki, będę się starał wrzucać. One będą. Na Islandii też już miałem właśnie chęci wszystko, tylko narzuciłem tą pracę i mi się plan trochę zmienił. Musiałem sobie wszystko poukładać po kolei. Więc w takim krótkim, niekrótkim skrócie, dlatego właśnie Turcja. W Istambule spędzam tylko 3 dni, więc później jedziemy dalej.
Ziemia sprzedażowe, wszystko ze wszystkim, co tylko chcecie. Prawdopodobnie w każdej cenie, od taniej po drogą.
Zegarki, karty SIM, urządzenia elektroniczne, biżuteria, czapki, ciuchy, wszystko tak naprawdę. No i to jest takie tylko przejście pomiędzy tramwajami, pomiędzy przystankami tramwajowymi. Więc ciekawe. Zaraz Wam pokażę to, co mnie wczoraj bardzo zaskoczyło, czyli pewną aktywność i pewnie może nie tylko aktywność, ale i możliwość zarobkową lokalnych ludzi. Już tam zaraz wyjdę i z dzielnicy Karaköy, idąc w stronę Hagi Sofii i niebieskiego meczetu Blue Mosque, możecie przejść przez most. No i jeżeli decydujecie się przejść przez most, to możecie zobaczyć lokalsów, którzy łowią ryby. No i promy oczywiście płynące. I jak widzicie, metr od siebie, jak nie mniej, lokalni łowią ryby. I oni są na długości całego mostu praktycznie. Jest ich <laughs> bardzo dużo. Wczoraj spacerowałem tu o godzinie 18 i było tak samo. Było ich bardzo dużo. Wszyscy tutaj łowią ryby. Wydaje mi się, bo tutaj też macie te kanapki z rybą grillowaną, że może też oni łowią dlatego. Albo tylko dla siebie, albo dla aktywności. Ciężko powiedzieć, ale na pewno ciekawy jest to kontrast z tym wszystkim. <laughs> Wszyscy tu robią zdjęcia i nagrywają. To oczywiście jest piękna panorama, praktycznie w każdą stronę, gdzie nie spojrzycie. Jest piękna panorama. Meczety ładnie się wpasowują też w krajobraz. Tam jest z tyłu Galata Tower, o tam. Ja mam hostel z tyłu troszeczkę. Jest bardzo ładnie i urzekł mnie ten Istanbul. Tyle muszę powiedzieć. Urzekł mnie tak, żeby przyjechać, zobaczyć. Nie wiem, czy żeby żyć, <laughs> bo jest naprawdę chaotycznie. Moi drodzy, na dzisiaj jest to taki krótki odcineczek, niedługi. Chcę się skupić na pokazywaniu Wam więcej, więc odcinek następny jest równo za tydzień. Ten odcinek wrzucam 22, czyli następny odcinek będzie 29 października. Zasubskrybujcie kanał, brakuje nam tylko 105 subskrypcji do 500. I co, jeżeli będzie jakieś opóźnienie w odcinkach, coś będzie się działo, to będę teraz informował na karcie, na czasie. A jeżeli wszystko będzie zgodnie planem, to zajebiście będę dumny z siebie. Piszcie komentarze, lajkujcie, mnie to wspiera, mi to pomaga. Trzymajcie się, jak macie jakieś pytania odnośnie Turcji, czy chcecie coś zobaczyć konkretnego, to piszcie. I co? Turecki wolontariat już niedługo. Pozdro.